Szanowni Państwo, Gminny Ośrodek Kultury w Jaraczewie jest organizatorem różnych przedsięwzięć mających na celu integrację środowisk miejskich, wiejskich na terenie naszej gminy Jaraczewo. Organizowaliśmy takie przedsięwzięcia jak Kiermasz Wielkanocny, wcześniej Orszak Trzech Króli, później Dni Jaraczewa, później Święto Parówki, następnie mogą być Dorosłe Dzieci Mają Głos, czy Kiermasz Bożonarodzeniowy. Są to imprezy mające na celu właśnie pokazanie tych wszystkich środowisk, które na terenie gminy Jaraczewo istnieją. Również imprezy takie jak były pikniki rock'n'rollowe, pikniki europejskie, pikniki country. To wszystko miało na celu pokazanie artystów, którzy nie są artystami, którzy gdzieś tworzą na terenie naszej gminy, w różnych sołectwach. I teraz wpadliśmy na pomysł w okresie tej pandemii, która nas wszystkich gnębi, żeby pokazać, że koła gospodyń wiejskich w naszej gminie jest to coś wspaniałego. Są to panie, które potrafią jednoczyć się, pokazywać, że one też chcą coś robić. Chcieliśmy nakręcić, zrobiliśmy taki projekt pod nazwą Przysmaki Jaraczewa. Ten projekt ma właśnie na celu pokazanie, że koła gospodyń wiejskich istnieją i mają swoją tożsamość z naszą gminą. Pokazujemy, kiedy koło powstało, ilu ma członków, co robią, w jaki sposób to robią, a wszystko podane w formie takiego krótkiego filmu, żeby Państwo mogli zobaczyć, co się u nas dzieje. Jeszcze w tym projekcie Przysmaki Jaraczewa dlatego, żeby pokazać, że koło gospodyń wiejskich zawsze się kojarzyło ze wspaniałymi potrawami, ze sposobem podania, przyrządzania i dlatego te panie będą pokazywały, jak robią poszczególne potrawy. Każde koło będzie się starało coś innego Państwu pokazać. Powiem jeszcze, że na nasz apel, na nasz projekt odpowiedziały wszystkie koła w naszej gminie. Mamy ich 19. I jeżeli nam się uda, to my jako pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury spróbujemy też Państwu coś pokazać, jak gotujemy. Także myślę, że zapraszam Państwa w każdą sobotę o godzinie 18 do zerknięcia sobie na YouTube'a, gdzie jest GOK Jaraczewo, zerknięcia sobie na naszą stronę internetową oraz na naszą stronę na Facebooku. Godzina 18 w sobotę, pierwsza edycja 6 marca. Zapraszam do oglądania tego projektu.